Okej, puściłem. Możesz coś powiedzieć tutaj do ludzi fajnego.
A do kogo?
A tak, do ludzi na moich mediach, na twoich, tak.
A, no to ja bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich, którzy kochają Krzysztofa.
Można błogosławić. <laughs>
Bo jak ktoś go nie kocha, w ogóle jeszcze nie wie, co to jest miłość. <laughs> A jego jest łatwo kochać.
Słuchaj, zatkało mnie, nie wiem co powiedzieć. Już chciałem coś mądrego mówić, ale żeś mnie zatkał.
Nie, bo bardzo się cieszę, po pierwsze, że my razem jesteśmy i że to jest w ogóle jakiś cud i dar od Pana Boga, że to możemy razem być. W ogóle radość. <laughs>
No ja się bardzo cieszę, że Tomasz jest tutaj, nam mówi o tym, jak mówić słowo.
O, co tu mamy? Mikrofon z tyłu, bo uczymy się kaznodziejstwa, więc usuwam mikrofon, bo już nie ma.
Masz mi... Oczywiście my z Tomaszem wszystko wiemy o kaznodziejstwie, nie? Tak żeby tutaj... Nie, żartuję, się dużo uczę. A tak nagrałem, stwierdziłem, że nagram krótki filmik z tobą, żeby pozdrowić ludzi z naszych mediów i powiedzieć o tym, co nas połączyło niedawno, bo masz nową funkcję, nie?
A tak. Jestem duszpasterzem powołań u Dominikanów i chciałbym wszystkich odsyłać do Pallotynów. Wszyscy, którzy chcecie iść do Dominikanów, idźcie do Pallotynów.
Zapraszam. Jeśli ktoś chciałby być dominikaninem, albo może też być pallotynem, to zapraszam do kontaktu.
Na tym polega miłość, że wiesz, odsyłasz do drugiego, którego kochasz. Tak, tak, do Krzysztofa, do Krzysztofa.
<laughs> No co widzisz?
I zapraszam oczywiście na strefę wodza i gdzie tam jeszcze chcecie. Nie zamykamy drzwi, ale tak tutaj jest, kierunek jest tutaj.
Ja zachęcam do pójścia Dominikanów, bo to też jest dobre miejsce i są fajni ludzie tam.
Wymagające, bardzo. <laughs>
Pallotyni. Dominikanie.
Dobrze.
<laughs> No to pozdrawiamy, nie? I błogosławimy. Ja nie mogę ręki ruszyć, ale pobłogosław w imieniu wszystkich.
Ja mam, o.
To pobłogosław tam ludzi od nas.
<laughs> Niech was Pan Bóg błogosławi, Ojciec, Syn i Duch Święty. Kochajcie się tak jak my, albo bardziej.
Amen. Bardziej. <laughs> Dzięki. Elo.